Siemano wszystkim, z tej strony Mister, witam was w kolejnej nowej serii na moim kanale. Witam po takiej dwutygodniowej przerwie, zrobiłem sobie małe wakacje. Ta seria, która oczywiście pojawiła się na kanale Cichy Wąż, jeżeli ktoś go znalazł, ktoś o nim wiedział, zostanie niestety przeniesiona na ten kanał. Może stety, niestety, drugi kanał niestety został zablokowany przez YouTube za prawa autorskie i tak dalej, także niestety pomysł i plany nie wypaliły, które miałem związane z drugim kanałem, także serie właśnie The Last of Us i Terraria będą przeniesione na ten kanał. Także będziemy sobie grać tutaj oczywiście w singla, jest to wersja w remastered gry, czyli odnowiona wersja z PS3 na PS4. Pograłem sobie troszeczkę, zrobiłem tam tylko raptem dwa odcinki, także doszedłem kawałeczek do przodu, także na początku będzie oczywiście scena, także jeżeli nie widzieliście gry, spodziewajcie się, że będziecie ryczeć przed monitorem, ponieważ scena jest dosyć ostra. Według mnie po prostu coś niesamowitego, co zrobili tutaj twórcy właśnie z samą grą. Ale póki co jest na razie świetnie, gra zapowiada się miodnie, także będzie na pewno pełna wersja u mnie całej gry. Jeżeli nie mieliście okazji oglądać na innych kanałach, bądź macie chęć oglądania na bieżąco, bądź od nowa, to zapraszam do subskrypcji i oczywiście do komentowania. Jeszcze taka mała uwaga odnośnie całej serii. Prawdopodobnie będą pojawiać się troszeczkę krótsze odcinki niż do tego, co przywykliście, czyli mniej niż 30, mniej niż 20 minut nawet może być. Ale tych odcinków czasami może pojawić się 2, może 3 na dzień, jeżeli czas mi oczywiście na to pozwoli, że będę miał możliwość nagrywania. Także osoby zaznajomione z moim kanałem będą wiedziały, o co chodzi, nie będę się tłumaczył o co i jak. Także włączmy sobie The Last of Us, włączymy oczywiście nową grę, dotarłem do slumsów, także zaczynamy misję od nowa i całą przygodę od nowa. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście tryb normalny i jedziemy sobie z koksem. Świetnie.
Tommy, listen to me. He is the contractor. He's the contractor, okay? I can't lose this job. I understand. Let's talk about this in the morning, okay? We'll talk about it in the morning. All right, good night.
Hey.
Scoot.
Fun day at work, huh?
What are you still doing up? It's late.
Oh, crud, what time is it?
It's way past your bedtime.
But it's still today.
Honey, please not right now. I do not have the energy for this.
Here.
What's this?
Your birthday? You kept complaining about your broken watch. So I figured, you know. You like it?
Od razu wam mówię, to jest najlepsza córka na świecie.
Honey, this is...
What?
It's nice, but I think it's stuck. It's not...
What? No, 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 no. Oh, ha ha.
Where did you get the money for this?
Drugs. I sell hardcore drugs.
Oh, good. You started helping out with the mortgage then.
Yeah, you wish.
Uwielbiam muzykę w tej grze, jest po prostu fenomenalna. Także jak zauważyliście, będę starał się jednak nie odzywać na cutscenkach. Miejmy nadzieję, że to zrozumiecie.
All right, baby girl.
Zawsze to jednak trochę psuje klimat, jeżeli ktoś gada w tych filmikach.
Hello?
Sarah, honey, I need to get your daddy on the phone.
Uncle Tommy, what time is it?
I need to talk to your dad now. There's something.
Uncle Tommy? Hello?
No i zaczynamy naszą przygodę. Na początku byłem troszeczkę zdezorientowany,
What was that all about?
ponieważ myślałem, że będę sterował głównym właśnie naszym bohaterem, czyli jej tatą. Ale tutaj możemy się troszeczkę porozglądać po naszym mieszkaniu. Także tutaj jest jedna rzecz, którą chcę wam pokazać.
Oh, dang it. I forgot to give this to him.
Open. Drogi tato, no więc tak, nigdy cię nie ma, nie znosisz muzyki, którą kocham. Właściwie to gardzisz moimi ulubionymi filmami, ale tak czy siak udaje ci się jakimś cudem zostawić co roku najlepszym, zostawać co roku najlepszym tatą na świecie. Jak ci się to udaje? Wszystkiego najlepszego, tatku, pa, Sara. Także jak widzicie, córka Fantastico, taką córeczkę mógłbym kiedyś mieć za jakieś, nie wiem, 20 lat. Na razie nie planuję żadnych dzieci, miejmy nadzieję, że nic po drodze nie wyniknie, oby. Także krzyżujmy palce, odpukajmy w niemalowane.
Dad?
Także troszeczkę się tu będzie działo za niedługo, ale to wszystko przed wami. Ja już to znam, nie będę oczywiście tutaj udawał nie wiadomo jak bardzo zdziwionego, co niektórzy mają to oczywiście takie rzeczy sobie robią. Także ja tego nie będę robił. Okoliczne szpitale pekają w szwach, 300% pacjentów więcej z powodu nieznanej infekcji. Ministerstwo Zdrowia rozszerza listę skażonych roślin, żywność wycofana z obrotu na masową skalę. Policja. Szalona kobieta zabija mężczyznę i trzy postronne osoby. Także jak widzicie, coś się dzieje, jakaś szalona infekcja w naszym mieście. Przedziwne rzeczy się dzieją.
Daddy?
Także póki co na razie sterujemy sobie naszą córeczką, ale to za niedługo się zmieni. I zobaczycie dokładnie mniej więcej, o co chodzi. Ja już troszeczkę zrozumiałem, ale nie
You in here?
Riots seem to be somehow connected to the nationwide
za wiele.
Where the heck are you?
pandemic. We've received reports that victims afflicted with the infection show signs of increased aggression and there seems to be some commotion coming from.
That's nearby.
I tyle po wiadomościach. Tak, to by było tam. Dobrze, szukamy naszego tatusia. Także dziewczynka już jest troszeczkę przestraszona tym, co się dzieje. Także będziemy sobie grać. Oczywiście nie spodziewajcie się później takiego super fantastycznego komentarza, że będę wiedział mniej więcej, co Kaman tutaj robi i co się dzieje.
What's going on?
Dlatego też będę tutaj później bardzo zdezorientowany, ponieważ też nie znam tej gry.
There's his phone.
Dobrze, odbierzmy może ten telefon.
8 missed calls. Where the hell are you? Call me on my way.
Ta, dokładnie. Dobra, tutaj nie ma nic ciekawego. Idziemy sobie poszukać naszego tatusia. Ja się za pierwszym razem wystraszyłem mojego odbicia tutaj. Także to było troszeczkę przerażające dla mnie. Głupie odbicie w szybie, a mister oczywiście popuścił już trochę w spodnie, ale na szczęście jest okej. Tym razem. I jego też się wystraszyłem.
There you are.
Sarah, are you okay?
Yeah?
Has anyone come in here?
No, who would come in here?
Don't go near the doors. Just stand back there.
Dad, you're kind of freaking me out. What's going on?
It's the Coopers. Something ain't right with them. I think they're sick.
What kind of sick?
Jesus. Jimmy!
Dad?
Honey, come here. Come here. Jimmy. Jimmy, just stay back! Jimmy, I am warning you.
Oh my God.
Don't! Go. Go.
You shot him.
Sarah,
I saw him this morning.
listen to me. There is something bad going on, and we have got to get out of here. Do you understand me?
Yeah.
Tommy, come on. Come on.
Okay.
Where the hell you been? You have any idea what's going on out there?
I got some notion.
Holy shit. You got blood all over you.
It ain't mine. Let's just get out of here.
They're saying half the people in the city lost their minds.
Can we just please go?
Some sort of parasite or something. You gonna tell me what happened?
Later.
Hey, Sarah. How you holding up, honey?
I'm fine. Can we hear what's on the radio?
Yeah, sure thing.
Thanks.
No cell phone, no radio. Yeah, we're doing great. A minute ago, newsman wouldn't shut up.
They say where to go?
They said, Army's put up roadblocks on the highway. No getting into Travis County.
We need to get the hell out. Take 71.
71, that's where I'm headed.
Did they say how many are dead?
Probably a lot. They found this one family all mangled inside their house.
Tommy.
Right. I'm sorry.
Także jak widzicie, dosyć ciekawie.
Jesus Christ, how did this happen?
They got no clue. But we ain't the only town. First they were saying it's just the South. Now they're going on about the East Coast, the West Coast. Holy hell. That's Lewis's farm. I hope that sumbitch made it out.
I'm sure he did.
Were we sick?
No, of course not.
How do you know?
They said it's just people in the city. We're good.
Didn't Jimmy work in the city?
That's right, he did. We're fine, trust me.
All right.
Let's see what they need.
What do you think you're doing? Keep driving.
I got a kid, Joel.
So do we.
But we have room.
Keep driving, Tommy. You ain't seen what I seen. Someone else will come along.
You should have helped him.
Oh, this is bad. Everyone and their mother had the same damn idea.
We could just backtrack and...
I teraz zaczyna się zabawa. Powiedzmy.
Tommy. Tommy!
Holy shit!
Oh shit.
What the fuck just happened? Did you see that?
Yes, I saw.
God damn.
Turn here, turn here. No, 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 no.
Come on, people, move.
What are they running from?
Get us out of here.
I'm trying.
Oh no.
We can't stop here, Tommy.
I can't fucking drive through them, Joel!
Then back up then!
They're behind me, too!
There, there, there!
Hold on!
Go!
Oh shit. O tym całkiem zapomniałem. Ta. Wiedziałem, że o czymś zapomnę.
Daddy? Hey. Hey!
Tatuś, wstawaj szybciutko. Córkę trzeba ratować. Dobra, kopiemy to, kopiemy. Jeb, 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 jeszcze kawałeczek. O, pięknie. Uuu, ziomek, weź idź mi stąd. Nara. Tyle cię widzieli.
Dad?
I'm here, baby. I'm here. Come on, give me your hand. What is it?
My leg hurts.
How bad?
Pretty bad.
We're gonna need to run.
Keep us safe. Come on, baby. Now hold on tight.
Dobra, więc teraz uciekamy. Także jak widzicie, już się dzieje dosyć dużo. Ludzie się tu zabijają, zombiaki, czy ludzie raczej zainfekowani szaleją. Póki co na razie musimy uratować swoją malutką córeczkę. Dużo się dzieje, bardzo dużo się dzieje. Że miejmy nadzieję, że uda nam się stąd uciec jak najszybciej.
People are on fire.
I będzie w miarę okej.
Don't look, Sarah.
Gdyby oni się jeszcze tak nie przewracali centralnie pod nogi, to by byłoby super. O, lera.
Keep looking at me, baby.
Pięknie, ładnie, sami się zabijacie. Wujku Tommy, gdzie ty biegniesz? Wujek, chodź tu, czekaj.
There's too many of them! This way! Through the alley!
Okej, wujeczku, idziemy, idziemy, idziemy.
Go!
Biegniem, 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 biegniem. Holy shit! Wypieprzaj mi stąd, ziomek.
He's dead! God damn it!
Okej.
We're almost there. We're almost there, baby.
They're getting through the fence!
Nie przechodzą.
Keep going! Find a way out of here!
Wcale nie przechodzą. Nie przechodzą przez żadne ogrodzenie. Szybko biegniemy.
Move it! Get to the highway! Go! You got Sarah! I cannot run them!
Uncle Tommy?
I will meet you there! Hurry!
Daddy, we can't leave him.
Cholera.
He's gonna be fine.
Jeszcze kawałeczek. Do autostrady już niedaleko, jak widzicie most. Zaraz się tam będziemy zbliżać.
They're getting closer. Dad?
Niestety biegnąć szybciej się nie da, a słyszę, że biegną za mną, więc może lepiej się tutaj nie zatrzymywać. Tutaj jakiś koleś się czołga. Na pewno biegnie za mną. Holender, jeszcze kawałeczek, szybko.
It's okay, baby. We're safe. We're safe. Hey, we need help.
Stop!
Please. It's my daughter. I think her leg is broken.
Stop right there!
Okay. We're not sick.
Got a couple of civilians on the outer perimeter. Please advise.
Daddy, what about Uncle Tommy?
We're gonna get you to safety and go back for him, okay?
Sir, there's a little girl. But yes, sir.
Somebody, we've just been through hell. Okay, we just need... Oh, shit.
Ta. Ameryka!
Please don't.
Oh no.
Sarah. Move your hands, baby. I know, baby, I know.
I w tym momencie ta gra się dla mnie zakończyła.
Listen to me. I know this hurts.
<laughs> Za pierwszym razem.
We're gonna be okay, baby. Stay with me.
Tak jak teraz.
All right, I'm gonna pick you up. I know, baby. I know it hurts. Come on, baby, please. I know, baby. I know.
Jak można zabić najlepszego dzieciaka, kurde, we wszystkich grach ever?
Sarah. Baby. Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on. Come on. No. No. No, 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 no. Please. Please.
Please, please don't do this. Please.
Tak bardzo.
The number of confirmed deaths has passed 200. The governor has called a state of emergency.
There were hundreds and hundreds of bodies lining the streets.
Panic spread worldwide after a leaked report from the World Health Organization showed that the latest vaccination tests have failed.
With the bureaucrats out of power, we can finally take the necessary steps.
Los Angeles is now the latest city to be placed under martial law. All residents are required to report to their designated quarantine. Riots have continued for a third consecutive day, and winter rations are at an all-time low.
A group calling themselves the Fireflies have claimed responsibility for both attacks.
Their public charter calls for the return of all branches of government.
Demonstrations broke out following the execution of 6 more alleged Fireflies.
You can still rise with us. Remember, when you're lost in the darkness, look for the light. Believe in the Fireflies.